Tak. No dobra stary, to teraz ci opowiem fraszki o Michale. Jesteś gotowy? Dobra, le dobra, lecimy. Kiedy cena jest za mała, Michałowi staje pała. Michał lubi dawać dupy, kiedy chodzi na zakupy. Za bochenek chleba, Michał zajrzy tam, gdzie trzeba. Za pojarę puszczej coli, Michał ulży ci dowoli. Ależ wypełniony kałem. Michał lubi dźgać swym wałem. Ojciec sika na Michała, gdy ten tyka jego wała. To przysłowie nie jest głupie Michał grzebie palcem w dupie. Nigdy nie, nie daj siebie zwieść Michał lubi jądra gnieść. Racz mądrości tej wysłuchać Michał dał ci siebie ruchać. Nigdy nie bądź zbyt uparty kiedy Michał jest otwarty. Kiedy Michał się nie złości jego dupa w gotowości. Każda świnia wie w Boże, co jej Michał zrobić może. Michał ma dziś urodziny, będzie trzepał pół godziny. Michał anal ma rozparty, gdy przegrywa statą w karty. Michał lubi zjadać wiśnie, bo go później tajson ciśnie. Do więzienia tureckiego Michał wiedzie chuja swego. Szczera prawda, co mawiają, że Michała w dupeć gają. Michał chce, ży chce żyć w dobrobycie i że dupę znakomicie. Niebywała jest to rzecz, Michał mały mu sw ma swój miecz. Może Michał miecz ma mały, za to odbyt wytrzymały. Michał z dumą szturcha księdza, gdy w parafii duża nędza. Michał z chęcią robi kupę, gdy mu Stefek liże dupę. Michał lubi swego ojca, gdy go ten wypuszcza z kojca. Rozpoczynać dzień ruchaniem, to Michała jest zadaniem. To tyle, moi państwo.